W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ostatnia niedziela roku liturgicznego jest zawsze z tą Ewangelią o końcu świata, o końcu czasów. To te dzieła w Ewangelii zawarte, bo to nie tylko w Ewangelii według świętego Mateusza, one zawierają wiele charakterystycznych takich zapowiedzi, które mówią o czasach ostatecznych. Tam się przeplata część z rzeczy, które już historycznie miały miejsce, chociażby zburzenie Jerozolimy i oblężenie, ale też przeplatają się tam elementy, które dopiero nas czekają, to co dopiero ma się stać. Ale też część z tych elementów, tych zapowiedzi Chrystusowych, one się odbywają jak gdyby cały czas. Dlaczego? Ponieważ my żyjemy w czasach ostatecznych. Ponieważ już nic więcej nas nie czeka oprócz przyjścia powtórnego Chrystusa. Chrześcijanin to jest człowiek nieustannego adwentu, oczekiwanie na przyjście. I w tym oczekiwaniu, w tym czasie Kościoła, w którym my jesteśmy, są pewne charakterystyczne elementy, między innymi zwodzenie. I ten element chciałbym dzisiaj podkreślić i o nim troszkę więcej powiedzieć. Często pojawiają się słowa Chrystusa, że będą fałszywi prorocy, będą mówili, będą zwodzić, będą mówić: oto tu jest Królestwo Boże, oto tam, nie wierzcie im, nie chodźcie tam, nie naśladujcie ich, już czas, nie wierzcie im. I z czymś takim mamy do czynienia bardzo wyraźnie, już tak bardzo mocno, od czasów pojawienia się mediów, zwłaszcza telewizji, a już tym bardziej internetu. Kardynał Józef Ratzinger, uczestnik Soboru Watykańskiego II, w latach 60., kiedy już było coś takiego jak telewizja, zauważył coś niesamowitego, że on widzi, że są jakby dwa sobory. Jeden ten sobór ojców, czyli faktyczny sobór tam na Watykanie, w Bazylice Świętego Piotra, pięknie urządzonej zresztą na ten sobór. Ten prawdziwy sobór, gdzie są dokumenty soborowe, są dyskusje, są różne tematy.
I sobór, powiedział kardynał Ratzinger, sobór mediów. Tak to nazwał, sobór mediów. Nie tylko telewizji, tej zwłaszcza przez łatwość przekazu, ale też i gazet. Nagle pojawiły się, co wcześniej nigdy tego nie było, różnego rodzaju spekulacje o tym, czym rzekomo ten sobór jest, co on zmieni w Kościele. A to była nieprawda. Ale co się okazuje, że ten przekaz jakiejś rewolucji, przekaz obalenia dotychczasowej doktryny, nauki, był zawsze o dziwo promowany przez wrogów Kościoła i niestety jak gdyby echo tego po tylu latach cały czas słyszymy. To zagrożenie jak gdyby podwójnego przekazu, tego prawdziwego kościelnego i tego fałszywego przekazu mediów mamy współcześnie, kochani, w sposób niebotyczny w postaci przekazu internetowego, który jest przekazem bardzo szybkim, bardzo takim zwięzłym, hasłowym, krótkim, nie wymagającym wysiłku i refleksji. Tak? Chociażby filmy na YouTubie. Pozdrawiam dzisiaj widzących. Ale różnego rodzaju shorty, tak? Różnego rodzaju takie krótkie przekazy, te lidy, to ma niesamowitą nośność. I to, co było problemem i to, co kardynał Ratzinger, późniejszy Ojciec Święty Benedykt XVI zauważył jako zjawisko, jako problem, to współcześnie w dobie internetu jest rozwinięte bardzo, bardzo mocno, co jest jeszcze dowodem na to, że żyjemy w czasach ostatecznych. I przekaz taki, jaki idzie w internecie na temat dokumentów Kościoła, jest bardzo, bardzo zmieniony. Jest momentami wręcz kłamliwy, jest niebezpieczny. Kilka przykładów, żeby nie być tu gołosłownym. I o co dokładnie chodzi? Chodzi o dokumenty kościelne, czyli pisma, dokumenty, słowa, różnego rodzaju encykliki, deklaracje, listy apostolskie wydawane przez Stolicę Apostolską, które zanim dotrą do wiernego katolika, w takiej formie, że wierny go przeczyta ten list, przeanalizuje sam przeczyta, to już jest dużo, no to zanim go przeczyta, to już się dowie z internetu, co ma o nim myśleć, jakie ma mieć podejście do tego dokumentu, jaki ma mieć klucz myślowy do tego dokumentu. Kochani, jednym z takich Dokumentów było motu proprio papieża Franciszka Summorum Pontificum. Nie, przepraszam, Traditionis Custodes. Wcześniejsze Benedykta to było Summorum Pontificum. Traditionis Custodes. Kochani, ja doskonale pamiętam ten czas. Zaczęło się od tego, że w mediach, w internecie pojawiły się zapowiedzi, że pojawi się dokument, który zniszczy tradycję. Dokument papieski, który będzie krytykował mszę trydencką. Dokument, który będzie atakiem na wiernych katolików zgromadzonych przy mszy świętej trydenckiej. Mhm. Taki był przekaz, takie były zapowiedzi. Ja wtedy powiedziałem, absolutnie nie wierzę w coś takiego. Na pewno nie będzie, nie sądzę, żeby tak było. Potem pojawił się ten dokument. Pojawił się ten dokument. No i oczywiście w internecie była eksplozja takiego triumfalizmu. Ha, a mówiliśmy, tak? Niektóre media tam przekazywały, mieliśmy rację, proszę bardzo, tu jest atak na mszę trydencką, a to jest przecież niezgodne z quo primum, bla, bla, bla i tak dalej. Koniec kościoła, wszystkiego, tutaj trzeba się zabarykadować, po piwnicach odprawiać mszę, uciekać, wymawiać posłuszeństwo kościołowi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ja powiedziałem stop, dajcie mi ten dokument. Niech mi nikt nie mówi, co tam jest napisane. Ja przecież sam sobie mogę przeczytać. Przecież to jest takie proste, nie? Od tego powinniśmy zacząć. I wziąłem ten dokument papieża Franciszka, Traditionis Custodes. Na spokojnie sobie przeczytałem i stwierdziłem, że przecież ja się z nim w 100% zgadzam. Dlaczego? Ponieważ papież Franciszek tam pisał o pewnych zagrożeniach, które nie wynikają ze mszy świętej trydenckiej, a które ja od dawna widziałem. Papież Franciszek tam nie skrytykował ani półsłówkiem mszy trydenckiej. Papież Franciszek nie skrytykował tam ani półsłówkiem wiernych katolików przywiązanych do starego rytu. Ale nie zostawił suchej nitki na tych, którzy, mniej więcej taki cytat, nie wierzcie mi, przeczytajcie sami, którzy instrumentalnie wykorzystują mszę trydencką do siania rozłamu w Kościele. Słyszycie to? Instrumentalnie wykorzystują mszę świętą, instrumentalnie, jako przedmiot, jako rzecz Żeby siać rozłam w Kościele. Ja mówię, to jest to. Oczywiście tam pewne rozwiązania, to jest inna sprawa, tak? Jak gdyby przeciwdziałać takiemu działaniu. Ale te wszystkie kręgi na obrzeżach, czy już poza Kościołem, o których był ten dokument, one pierwsze wzięły się za interpretowanie i podawanie wiernym do wiadomości, o czym jest ten dokument. A on był o nich. On był o nich. I popatrzcie, jeżeli wy usłyszycie, słuchajcie, w tym dokumencie jest to, a to, tam jest atak na tych, a na tych, my oczywiście jesteśmy w porządku, ale żal nam was, bo teraz wy musicie być tacy, a tacy, bo ten dokument was zobowiązuje, nas oczywiście nie i tak dalej. To słuchajcie, co się tworzy? Tworzy się fałszywa rzeczywistość i fałszywy klucz interpretacyjny w głowach. Nawet jeżeli ty postanowisz sobie przeczytać ten dokument, ale już do ciebie dotarły jakieś informacje na temat, jak ty masz rozumieć ten dokument, to już czytasz go w pewnym kluczu. Już zwracasz uwagę na pewne zdania, a tak, tak, tu o tym mówił ten, a ten, o tym też było mowa na tamtym kanale YouTube'owym, na tym było też, tak, rzeczywiście tutaj to jest. Ale innych zdań na przykład nie zauważasz, a inne są o wiele bardziej kluczowe, ważniejsze, albo tak samo ważne jak tamte, które równoważą, tak, o czym jest ten dokument. A tak, kochani, od drugiej strony, tak szczerze powiedziawszy, to czy my jesteśmy głupi? Czy naprawdę jesteśmy analfabetami, że nie potrafimy sobie ściągnąć tego dokumentu i samemu przeczytać? Musi nam jeden, drugi, trzeci w internecie mówić, co o tym jest? Przecież to jest brak szacunku do słuchaczy. Pierwsze, co powinno być zawsze na tych kanałach, to powinno być czytane tego, powinien być taki audiobook tego dokumentu. Nie ma czegoś takiego. A niektórzy nawet nie zadają sobie trudu, żeby podać link do tego dokumentu. Dlaczego? Ponieważ oni nie chcą, żebyście go przeczytali. Oni już wam powiedzą, co w tym dokumencie jest. Oni wam już powiedzą, o czym jest ten dokument i co powinniście o nim myśleć. Ostatni dokument Kościoła o tytułach maryjnych. Tak się zdarzyło, że poproszono mnie o konferencję do ruchu szensztackiego w Częstochowie w zastępstwie za innego księdza, mojego kolegi, którego serdecznie pozdrawiam, księdza Adriana. I on poprosił mnie o to, żeby wygłosić konferencję. Ruch szensztacki jest ruchem maryjnym. No i akurat czytałem ostatnio ten dokument Kongregacji Dykasterii Nauki Wiary o tytułach maryjnych. No i oczywiście to samo, nie? Ja proponuję, no to ja powiem na ten temat, nie? No i ta osoba odpowiedzialna tam za zorganizowanie tego mówi, no ale proszę księdza, to jest taki dokument, taki kontrowersyjny tam ostatnio, a mówię, stop. A był przeczytany? No nie, no ale się mówi, nie? Się mówi. O, to był dla mnie najlepszy dowód do tego, żeby właśnie o tym dokumencie powiedzieć. Słuchajcie, przeczytajcie ten dokument. Przeczytajcie ten dokument. On tak porządkuje pobożność maryjną, to, co Kościół wie o Matce Bożej, to, co Kościół widzi w Matce Bożej. Jeden tytuł tylko jest tam, a zresztą, co będę wam mówił? Znowu wchodzę w rolę kogoś, kto mówi, <clears throat> co wy macie o tym myśleć. Umiecie czytać? Czytajcie. Słuchajcie, gdyby to były dawne czasy, że nie ma internetu, tak? Trzeba by było jechać do miasta, do księgarni, poczekać, aż wydadzą w papierze ten dokument. Wchodzicie na stronę Watykanu, notabene bardzo prościutka strona, taka rzeczywiście z lat wczesnych 2000. To też pokazuje, nie, jakimi zasobami posługuje się prawda. Prawda się zawsze obroni. Prawda jest zawsze w opakowaniu takim mało estetycznym. Strona Watykanu jest bardzo prosta. Nie powiedzielibyście, że to jest strona, która reprezentuje blisko 18% ludzkości na globie. I tam w zakładkach znajdziecie tekst zatwierdzony, oryginalny w języku polskim, który jest dokumentem Kościoła. Czyli tak jakby papież podpisał polskie tłumaczenie. I czytajcie. Wszystko, co wyjdzie od Kościoła, czytajcie. Nie uciekajcie od wszelkiej interpretacji, że mówią wam, co wy macie o tym mówić. Nie dajcie się zwieść, nie idźcie tam. Oto tu powiedzą, oto tu jest dobra interpretacja, tak? Zasubskrybuj i posłuchaj nas. Nie wierzcie. Czytaj dokumenty Kościoła. A jak ktoś wam powie, a bo to jest takim trudnym językiem i tak dalej, to przepraszam bardzo, co jestem głupi? Nie potrafię czytać? Trudny język? Gdyby tak było, no to ten dokument nie byłby publikowany, a on jest publiczny. Każdy dokument Kościoła jest dokumentem publicznym. Każdy katolik może go sobie ściągnąć, wydrukować, najlepiej wziąć sobie ołówek, podkreślić później ważniejsze zdania.
Ponieważ żyjemy w czasach ostatecznych i zagrożenie dla wiary, zagrożenie dla Kościoła może być zupełnie z innej strony niż dotychczas nam się wydawało. A ci, którzy chcieliby uchodzić za obrońców wiary katolickiej, za strażników wiary katolickiej, mogą się okazać w czystej postaci fałszywymi prorokami. Amen.